Wydawnictwo Triglav przedstawia Igor D. Górewicz, Borek i bogowie Słowian. Wydanie pierwsze, Szczecin dwa tysiące dziewiąty. Muzyka zespół Percival. Czyta Wojciech Żołądkowicz. Siem i Rgieł. Czyli jak już rod rzuci tę grudę i podaruje ludziom dziecko, a potem rodzanice wyznaczą mu los na całe życie, to potem nie ma już opieki żadnego Boga? Spytał Borek. Ależ jest. I to nie tylko samo dziecko, ale także cała rodzina, dom i całe gospodarstwo mają swojego opiekuna, odparł Bojan. Chodź do następnego domu, tam coś zobaczysz. Weszli do kolejnej chaty, która znowu wyglądała podobnie jak poprzednie. Kobieta w glinianym garncu gotowała na palenisku strawę, a mężczyzna ciosał kołek i próbował dopasować nogę do małego stołka. Chodź jeść, Domasławie, wieczerza gotowa, zawołała kobieta, nakładając do drewnianej miski kaszę z mięsem. Borek pomyślał, że pięknie pachnie, aż mu ślinka pociekła i nabrał wielkiej chęci, by zjeść przepyszny gulasz, który robi jego babcia. Idę już, idę, kochana Dobrawo, odparł Domasław. Pamiętaj, żeby nałożyć dla Doli. Borek spojrzał na Bojana. O kim on mówi? Zapytał. Przecież poza nimi, no i nami, nikogo tu nie ma. Ten człowiek mówi o Doli. To jest taki duch, który sprawia, że się komuś na co dzień w życiu układa, albo też nie. Każdy ma swoją osobistą dolę, tylko jedni mają taką ładną i rumianą, a wtedy wszystko im się udaje i mają dobre życie, a niektórzy mają taką bardzo chudą. Taka dola jest sama smutna i czarno maluje swojemu człowiekowi dni. Czy masz dobrą, czy złą dolę, o obie trzeba dbać i dawać im dary, bo inaczej nawet dobra dola przestaje pomagać, a zła dola jest jeszcze bardziej złośliwa. Ledwo Bojan to powiedział, Domasław wstał, wziął od żony małą miseczkę pełną kaszy, podszedł do rogu izby i tam postawił danie, po czym pokłonił się i powiedział: Dolo, dolo moja sądzona i niesądzona, prosimy ciebie, przyjdź do nas wieczerzać. Dobrawa i Domasław zasiedli do wieczerzy i jedli drewnianymi łyżkami, popijając z glinianych kubków. Borek oczywiście nie byłby sobą, gdyby nie wykorzystał tej chwili ciszy do zasypania Bojana kolejnymi pytaniami. To teraz ta dola z nimi je razem kolację? Zgadza się. Teraz ona też się posila ich dostatkiem, żeby potem oddać im szczęście. I tak każdego dnia.
A ona opiekuje się tylko tymi ludźmi? Tak. To jest dola tych dwojga, bo oni złączyli swoje losy i swoje dole na zawsze. To ta ich dola zawsze chodzi za nimi, nawet jakby się przeprowadzili? Właśnie tak. Gdziekolwiek by Dobrawa i Domasław nie poszli czy pojechali, ich dola zawsze będzie obok nich. To wtedy dom zostaje bez opieki? To niedobrze, zastanowił się chłopiec. Bo tata mówi, że jak się gdzieś wyjeżdża, to dobrze jest zostawić klucze i opiekę nad domem sąsiadowi. Wiem, że przybyłeś, czci Boże, z innych czasów, ale musisz wiedzieć, że w krainie bogów Słowian nie ma w drzwiach zamków ani kluczy. Nie są potrzebne, a domy zostawia się otwarte, żeby podróżny, który potrzebuje odpoczynku, schronienia albo jedzenia, mógł nawet pod nieobecność domowników to wszystko znaleźć. I nikt się wtedy nie gniewa, że obcy ludzie po domu chodzą? Gościnność podoba się bogom Słowian i nagradzają ją. Dlatego nasz lud słynie z gościnności i zwykł mawiać gość w dom, Bóg w dom. Zresztą dom nie zostaje nigdy bez opieki, bo zawsze jest w nim domowik. Kto znowu? To jeszcze ktoś tu mieszka. To też jakiś Bóg? Bardzo zdziwił się Borek. Nie, to nie Bóg, tylko taki duch jak dola. Tylko że domowik opiekuje się nie samymi ludźmi, ale ich domem. Pilnuje, żeby obce i złe duchy nie zamieszkały w jego izbie. Czasami pomaga sprzątać i wtedy każda praca w domu łatwo idzie, a czasami robi psikusy i chowa jakieś rzeczy. I wtedy nic nie można znaleźć. Och, to nasz domowik musi bardzo lubić takie psikusy, bo tata ciągle czegoś szuka i ciągle coś gubi. A to klucze, a to komórkę, a to długopis albo portfel. Borek roześmiał się głośno. Tata wtedy jest wściekły, ale to takie śmieszne. To musicie zostawiać domowikowi więcej okruszków chleba i kilka kropel wody, albo lepiej mleka, gdzieś niedaleko kuchni, bo tam on śpi. W kuchni? Tak, koło paleniska. No, to u nas pewnie za kuchenką gazową, bo tam raczej rzadko sprzątamy, więc nikt domowikowi nie przeszkodzi. Jak wrócę do domu, postawię koło kuchenki miseczkę z sokiem jabłkowym. To bardzo dobry pomysł, czci Boże. Bo ja nie... Chłopiec zawiesił na chwilę głos. No bo jak widziałem wcześniej, to te same rodzanice są dla wszystkich, prawda? Zgadza się, mój mały.
No właśnie, ale potem każdy Słowianin ma swoją dolę, no nie? Tak, przytaknął rozbawiony wieszcz. A jak jeszcze każdy dom ma swojego domowika, to tych bogów jest strasznie dużo i musi być okropny bałagan, gdy mają jakąś naradę albo gdy się spotykają w jakimś mieście, w którym jest dużo domów i ludzi. <laughs> Ha, ha, czci Boże, ty naprawdę jesteś niezwykły i masz pomysły. Ale przecież mówiłem ci, że dole i domowiki to nie bogowie, tylko duchy. Takie istoty mniej ważne od bogów. Masz jednak rację, że jest ich strasznie dużo, ale tak. Jak rodzanice ustalają los dla wszystkich Słowian, tak jest ktoś, kto pilnuje pracy tych wszystkich duchów i demonów domowych. Ten ktoś to Bóg o imieniu Siem. Siem? To bardzo dziwne imię, jeszcze takiego nie słyszałem. Tak, Siem. To jest Bóg opiekujący się wszystkimi rodzinami, bo w dawnym języku Słowian Siem znaczy właśnie rodzina. On to baczy, by rodziny były szczęśliwe i żeby duchy domowe pomagały w gospodarstwie. Gdy ludzie się kochają, wtedy Siem jest zadowolony i sprawia, że całej rodzinie dobrze się powodzi. Czyli Siem jest takim szefem, to znaczy chciałem powiedzieć dyrektorem tych wszystkich duchów? Kim znowu? Zdziwił się Bojan. No, dyrektorem, takim kierownikiem. Tak, tak, wiem, to słowa z moich czasów, a ty, Bojanie, ich jeszcze nie znasz, tłumaczył Borek. O, wiem, to tak jak książę, czyli kneź, który innym rozkazuje. Tak, Siem jest jakby kneziem tych duchów i demonów domowych. To dobrze, bo nie chciałbym, żeby tyle duchów albo demonów bez kontroli łaziło po świecie. A w ogóle to też się cieszę, że jest Bóg, który opiekuje się rodziną. Racja, przerwał chłopcu Bojan. Rodzina jest najważniejsza i musi mieć swojego Boga. Jest zresztą tak ważna, że są nawet specjalne imiona słowiańskich bohaterów, którzy walczyli za swoją rodzinę. Bohaterowie słowiańscy? Borek aż podskoczył z zachwytu. Bojanie, proszę opowiedz mi o nich. Opowiedz o bohaterach. Bojan uderzył w struny gęśli i zmienił melodię. Wtedy chata, w której stali, zafalowała i powoli się rozpływała, by w końcu zupełnie zniknąć. Do uszu dobiegła piękna muzyka, wieszcz zaczął nową opowieść, a przez myśli Borka przelatywały obrazy wojowników, kneziów, grodów, ale też szczęśliwych rodzin.
Mówię tylko, zaczął znowu wieszcz, że są takie imiona. Na przykład Siemowit, to znaczy ktoś, kto jest obrońcą rodziny, jej bohaterem właśnie, który walczy w jej imię albo dla jej obrony. A Siemowit to nie byle kto, szczególnie w Polsce, z której ty, czci Boże, pochodzisz. Był więc Siemowit wielkim i potężnym kneziem plemienia Polan. Ale nawet jako zwykły młody chłopiec w ogóle nie próżnował, tylko ciężko pracował i ćwiczył, by być najlepszym z wojowników. Gdy dorósł, pomógł obalić złego księcia Popiela i sam został obrany przez wszystkich kneziem, a wtedy stworzył silne i duże państwo. Wszystko dlatego, że bardzo kochał i szanował swoją rodzinę, czyli matkę Rzepichę i ojca Piasta. Właśnie od imienia jego ojca całą rodzinę i wszystkich jej potomków nazwano Piastami. A była to rodzina wielkich władców, którzy stworzyli Polskę. Tak właśnie Siem nagrodził kogoś, kto walczył dla swojej rodziny i dumnie nosił takie ważne imię. To był prawdziwy bohater, wykrzyknął Borek, który słuchał opowieści jak zaczarowany. Taki silny wojownik i władca. I to wszystko dla rodziny. On był najlepszy. O, widzisz, chłopcze, kiwnął palcem Bojan. Siemowit nie był jedynym takim. Jego wnuk nosił bowiem imię Siemomysła. Czyli, jak chyba się domyślasz, był kimś, kto myśli o rodzinie. To też zapisali kronikarze, że Siemomysł odznaczał się wielką siłą, ale miał też inne zalety i był bardzo mądry. Gdy został księciem, dbał, żeby w tym, co robił, naśladować zalety swojego dziada, znanego ci już Siemowita, oraz swojego ojca, który miał na imię Lestek. Imię Siemomysła mówi wiele o nim, bo powiększył granice swojego kraju bardziej niż jego ojciec i dziadek, mimo że nie prowadził tylu wojen, co oni. Wszystko to osiągnął swoją mądrością i myśleniem o sprawach rodziny, która rządziła krajem. Nie wiedziałem, że w Polsce byli tacy bohaterowie, z wypiekami na policzkach mówił Borek. Ale jeśli to wszystko dzięki Siemowi, to dlaczego nie wszyscy go tak mocno czcili? Nie było tak, że to dzięki Siemowi ludzie ci zostali bohaterami i kneziami. Chciałem ci tylko pokazać, że Siem jest bardzo ważny, bo dopilnowuje dobra rodziny. Nawet wielcy władcy nosili imiona chwalące ich za to, że myślą albo walczą dla rodziny. Poza tym tutaj na Rusi Siem jest czczony nawet przez samego księcia. Pamiętasz jeszcze te posągi w Kijowie, na wzgórzu za dworem?
Jasne. Widzieliśmy tam Peruna i Horsa i Swaroga i Mokosz. Nasz mały bohater odparł bardzo zadowolony z siebie. Właśnie. Ale było jeszcze kilka innych posągów. To byli właśnie Siem i Rgieł. Siem i kto? Siem i Rgieł. Siema już znasz. A Rgieł to Bóg, który także pomaga ludziom, ale w inny sposób. Znowu bardzo dziwne imię. Jak ja to wszystko zapamiętam? Zmartwił się Borek. Tak wiele imion i każdy Bóg robi coś zupełnie innego. Na tym polega piękno i urok słowiańszczyzny. Jest magiczna i tajemnicza. Mamy wielu bogów, a każdy jest inny. Rgieł opiekuje się polami i łanami zboża, dba, by rosła pszenica, żyto i proso. A ja widziałem na Rugii, że za dobre plony dziękują Świętowitowi. Zgadza się, ale Świętowit dba w ogóle o dostatek i szczęście, a Rgieł sprawuje pieczę tylko nad zbożem i jego uprawą, czyli rolnictwem. Uczy ludzi, jak orać, siać i dbać o kłosy. Świętowit to taki trochę ważniak, a Rgieł razem z Siemem pilnują, by rodzinom dobrze się żyło. Jeden dba o dostatek jedzenia, a drugi o szczęście. Czasami zaś jednoczą siły i łączą się w jedną, bardzo tajemniczą istotę. Jak to łączą się w jedną istotę? Nie rozumiem. Tak. Są bogami, więc mają wielką moc. Melodia bojanowych gęśli zrobiła się tajemnicza. Kiedy więc trzeba, stapiają się w bardzo groźnie wyglądającego potwora. Wtedy ich imiona także stają się jednym i zwą się Siemargł. Ten Siemargł to pół pies i pół ptak. Chodzi na czterech łapach i łeb ma psa, ale na grzbiecie wielkie skrzydła. Niech cię jednak wygląd nie zmyli, bo Siemargł jest bardzo potrzebny w świecie bogów. Staje się on niemal tak wielki jak cały świat i wtedy pilnuje drzewa życia. Swoim groźnym wyglądem potwora odstrasza złe demony, a jak trzeba, to walczy z nimi, uderzając łapami uzbrojonymi w mocarne pazury. O rany! Chłopaki w szkole na pewno mi nie uwierzą, jak opowiem, że Słowianie mają takich wojowników, bohaterów, potwory, smoki i w ogóle lepiej niż w książkach o czarnoksiężnikach. Dobrze już, dobrze, mój chłopcze. Bojan przestał grać i nasi wędrowcy znów znaleźli się przy powalonym starym dębie, przy którym spotkali się po raz pierwszy.